Jeszcze tylko czarny. Czarny. Ale nie ma czarnego. Okej.
Missus Beryl?
Tak?
Widziałam nowy obraz w galerii. Czy to nie Jenna nad nim, nad nim pracowała?
Jenna? Ty chyba sobie żartujesz. Jenna nie pracuje nad żadnym już obrazem. Zwolniła się wczoraj. Nie wiem czemu, ani z jakiego w ogóle powodu. A swój obraz zniszczyła.
Mm. Och, nie, zabrakło mi akrylowego. Przepraszam, mogę akrylowy? Skończył się.
Oczywiście. Proszę.
Dziękuję.
Och, kurczę. Chloe?
Tak?
Skończył się zielony, a mi jest bardzo potrzebny do wykończenia mojego drzewka. Pójdę do sklepu po zielony.
Ale...
Przynieść tobie coś?
Nie, nie trzeba. Ja pani mogę pożyczyć. Mi już nie jest potrzebny, bo drzewa już skończyłam.
Okej.
Proszę.
Dziękuję.
A, muszę coś koniecznie zobaczyć.
Zapomniałam zamknąć szafy. O nie, o nie, muszę lecieć. O mój Boże! Mam nadzieję, że nic się nie stało. O. Chloe?
Tak?
Posłuchaj, nie chodź tam tutaj na ten hol. Nie wolno ci. Tam są rzeczy Jenny, które muszę oddać.
Twin, pi, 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 pum. Twin, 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 twin.
Halo?
Halo. Cześć, jak się cieszę, że odebrałeś. Tutaj się dzieje coś dziwnego. Odebrałbyś mnie tak za godzinę? Pół może?
Okej, za chwilę będę. Nie będziesz musiała czekać.
Mhm, spoko.
Pa!
Pa.
Pani Beryl, skończyłam obraz.
Mhm, bardzo ładnie. O, ale wiesz co?
Tak?
Brakuje tylko jeszcze twojego podpisu.
A, nie mogę, to nie mój obraz, naprawdę.
Ty chyba sobie żartujesz. No dawaj, podpisz go tutaj. To jest twoja praca.
No, skoro pani nalega. Już.
I co?